Organizatorem dzisiejszych zawodów jest klub Robinson, sędzia główny Łukasz, chyba wszyscy go znamy. Drugą wagę będzie robił Piotrek Lari.
Witam wszystkich! Panowie, panie, łowimy dzisiaj zgodnie z regulaminem. Okoń ma piętnaście na tej wodzie. Wiadomo, sandacz jeszcze pod ochroną. A do którego jest brzana? No pod ochroną. No pod ochroną, wiadomo, świnkę już można brać, stertę można brać, sandacz pod ochroną.
<laughs> Jeszcze jeden dzień.
Jeden dzień. A resztę łowimy zgodnie z regulaminem.
A sandacz? A sandacz?
Tak, stanowiska są od do numeru, to się nie zmienia. Łowimy. Dwie nogi można wsadzić do wody. Ale dwie, nie cztery, dwie.
I można wchodzić do jajek. Panie mogą mieć jajka kurze na głowie. Dobra, sprawdzamy listę i losujemy. Barański. Cyran. Sata. Porko. Szymaniec. Miguel. Szlachta Wrowiec, Kuba. Uff.
No dobra, i losujemy od Sternala, bo ja ostatnio był ostatni, to dzisiaj losujemy ode mnie.
Litka!
Zapraszam kogoś do sprawdzenia stanowisk.
Lidziu, można poprosić?
Co idzie?
<laughs> Od numer dwa!
Dwa. Jeden.
To będzie od trójki. To jedynka na samym końcu.
Cyran Jacek!
Masz na swoim koncie w tak młodym wieku już dość duże doświadczenie i zdobyte, że tak powiem, e, puchary. Powiedz mi, e, co do tej pory udało ci się zdobyć?
No, tamten rok był do, tamten rok był dosyć obfity.
Jakie zawody wygrać?
Z chłopakami z reprezentacji Polski do lat osiemnastu zdobyliśmy drugie wicemistrzostwo świata w drużynie. A indywidualnie to na Mistrzostwach Polski w Kluczborku udało się zostać wicemistrzem Polski i udało się wygrać całą klasyfikację generalną Grand Prix Polski juniorów do lat osiemnastu.
Powiedz mi, e, jak ci się to udało zrobić? Czy to jest e, dużo treningu, czy to jest doświadczenie, czy to są dobrzy trenerzy? No powiedz, jak, jak to po prostu wygląda?
Znaczy, przede wszystkim ciężka praca, trzeba bardzo dużo trenować, jeździć i praktycznie codziennie o tym myśleć. Po drugie, dobrze jest mieć zaufaną sobie osobę, której, która jest twoim trenerem i której się ufa. W moim wypadku to jest ojciec. No i trochę szczęścia zawsze trzeba mieć.
I szczęścia też trzeba mieć.
No za, zawsze ten czynnik szczęścia, żeby nie polosować jakiegoś bardzo słabego stanowiska, w każdych zawodach się zdarzy.
E, powiedz mi, rzeka dzisiaj, e, jak się czujesz w łowieniu na rzece?
Znaczy generalnie ja, ja jestem z okręgu tarnowskiego, więc tam jest dużo takich rzek jak, znaczy jest Dunajec i Wisła. Przede wszystkim to są rzeki o uciągu dużo większym niż tutaj. Ale aczkolwiek łowiłem parę razy na takich uciągach, nigdy tutaj nie łowiłem, więc zobaczymy. Jestem tu pierwszy raz.
A jakie przygotowania na taką rzekę, co tu będzie odgrywać kluczową rolę?
Znaczy się, z tego co śledziłem ostatnie wyniki, ponieważ tydzień temu były tu eliminacje do Grand Prix Polski, No to wyniki nie były za wysokie i raczej były to pojedyncze duże ryby, jakieś ukleje, styczki. No zobaczymy. Jestem tak naszykowany, żeby jakiegoś tam spróbować leszcza odłowić.
Leszcza.
To, to myślę, że to będzie istotne, tym bardziej, że tu mamy ten sektor taki z, kra z kraju, no środek sektora, ale mimo wszystko powinny się tu zakręcić.
Powinny się to zakręcić.
A oprócz tego jakieś uklejki. Jeżeli ukleja będzie z bata, to będzie bardzo fajnie, bo wtedy będą większe wyniki. W tamtym tygodniu była na tarle.
Przygotowałeś się też pod uklejkę?
No tak, tak. W tamtym tygodniu uklejka była na tarle, ale pomimo tego jej nie lekceważę tego i chciałbym łowić uklejki.
Dzisiaj rzeka, Odra.
Tak.
Łowi, łowi pan często na rzece?
No, sporadycznie w większości, bo akurat w moim rejonie nie ma takich rzek jak, jak ten. Jedynie trzeba jechać yy, ileś tam kilometrów. Najbliższa jest we Wrocławiu Odra. No to tam się jedynie jeździ i ten, nie? Ale nieraz się daje radę i połowić i na rzece też tak samo.
Rozumiem. Eee, co dzisiaj będzie odgrywało kluczową rolę w przygotowaniu na rzekę?
No podejrzewam, że trzeba zanętę skleić mocno, yy, bo, bo jest uciąg dość yy, taki wyraźny. Ostatni byłem tydzień temu na Grand Prix Polski, nie tutaj, no to tak były, yy, no sklejona wchodziły leszcze, nie? A tak to ukleja żerowała, no. Z gruntowych to ukleja, yy, jak nigdy na gruncie brała. Nie, Ukleja, no, no ten, także pierwszy dzień tego to było dość dobrze, bo i leszczyki wchodziły i, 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 i ten, a, a w drugi dzień już trzeba było się ratować uklejami, <laughs> no bo
Ukleja. Tak. I jak się udało połowić na Grand Prix?
no znaczy się byłem piąty w sektorze, nie, yy, ten. W jeden dzień byłem piąty i w drugi dzień piąty, no.
Czyli dość dobrze.
Ogólnie, ogól, no, ogólnie skończyłem na siedemnastym miejscu indywidualnie, nie? Także yy, ten, no ale
Wyniki były duże?
no nie były takie, siedem osiemset w pierwszy dzień wygrał, yy, w drugi dzień yy, miał sześć, sześć coś, co wygrał zawody. Także się klasowały półtora kilo, dwa i pół, trzy, cztery, o takie były, zróżnicowane były wyniki.
Półtorej. Z daleka pan tutaj przyjechał?
No ja akurat jestem ze Świdnicy, Dolnośląskie, ten, to jest ten, także trochę kilometrów jest, <laughs> kawałek drogi jest.
Kawałek drogi. I co sprowadziło na zawody?
No znaczy się Robinson, atmosfera rozgrywki tego. Ja już mam trzeci start, teraz będę miał. No w dwóch startach złapałem pięć punktów sektorowych, także jest dobrze. No trzeba, trzeba łapać dalsze punkty, żeby wyjść jakoś do finału, nie?
I przyjechać na finał.
No właśnie.
Także powodzenia panu życzę dziś.
No dziękuję.
Pierwszy raz na Robinsonie?
Yy, nie, już mam za sobą kilka startów.
Nie. Tak? I jakie wyniki?
No dobre, dwie trójki i piątka.
To nieźle.
Oby dzisiaj tak było.
Jak się czujesz na rzece?
Pasuje ci rzeka, czy to raczej lepiej jezioro?
Lepiej jezioro. Jeszcze, jeszcze nie- niedoświadczony jestem tak bardzo, nie?
A łowi, łowisz ogólnie na rzece, tak treningowo, czy?
Myślę, że dam radę. No treningowo tak, ale na zawodach sporadycznie.
A to
Rzadko co mamy, bo to okręg Katowice. To rzadko, co dwa razy do roku to zawody mamy.
rozumiem. E, powiedz mi, e, jak się przygotowałeś dzisiaj w takim wypadku na tą rzekę?
Zawsze się tu łowi albo ciężko, albo lekko. Raz tak, raz tak.
Także
Nie ma tu zasady, tak powiem. Raz bierze właśnie na ciężko, raz na lekko. Zobaczymy, jak dzisiaj będzie.
przegląd przeglądałeś wyniki z zeszłych zawodów?
Tydzień temu? Ja tu też startowałem właśnie.
Też startowałeś.
O, ale masakra. Kilo wygrać sektor to na samym uklei, drobny leszczyk czasami. To nie, nie za fajne wyniki.
Ciężko się łapało.
No, bardzo techniczna jest ta woda.
Ciężka.
Straszne, no.
A e, powiedz mi, e, podczas ostatnich zawodów, e, jak ci się tu udało połowić?
O, źle.
Źle.
Nie dopasowałem się do tych ryb. Znaczy, tak y, drużynowo obraliśmy taką taktykę. Jeden senior połowił, reszta nie.
Jakie przygotowanie na rzekę?
Jak na rzekę? Jakie przygotowania?
Tak.
Ja się przygotowałem tak jak na kanał. Bo słyszałem, nigdy nie łowiłem, ale słyszałem, że tutaj się łowi tak jak na kanale. Że raczej lekko.
Lekko. A jakiej ryby będziemy dzisiaj szukać?
Nie wiem, leszczyki, płotki.
Na ukleję też się pan przyszykował?
Nie, nie, w ogóle uklejówek nawet nie brałem, żeby mnie nie kusiły. Nie lubię łowić uklei.
Nie. Nie lubię pan mówić uklei.
Nie.
A ogólnie y, jak się pan czuje na rzece?
Tak normalnie, tak jak na każdej wodzie.
Czyli...
Trzeba się dopasować i jak się dopasuje, to dobrze, jak nie, no to no trudno.
Ale często pan łowi na rzece?
Nie, u nas mało jest wody takiej, żeby łowić na rzece. Praktycznie rzadko. Rzadko.
Praktycznie rzadko.
No.
A sama technika dzisiaj łowienia, czyli chodzi tu dokładnie o konsystencję gliny, jak to będzie podawane.
Nie wiem, ja zrobiłem dwie wiążące, rzeczną i dwie rozpraszające.
Aha, czyli jest tak jakby pod, pod, pod wszystko, tak?
Pomieszałem. No nie wiem, nigdy tu nie łowiłem, także ciężko mi powiedzieć, co będzie.
A jak, jak z dnem równe jest w miarę, czy?
Znaczy, no ja właśnie nie wiem, mam dylemat, czy się dobrze wygruntowałem, bo łowię na takiej górce, górce półtora metrowej, ale nie wiem, czy to nie są kamienie, chociaż nie miałem żadnych zaczepów. No może będzie dobrze, zobaczymy.
Kamieni nie było, nie żadnych. Prawdziwa naciągnie? Później przymiarę. Takie piętnaście dwa. Trzy trzysta trzy.
Trzy. Cztery,
A to nie leszcze.
Znaczy najgorszy człowiek
A jakieś te leszcze pokrywki się pogubiły.
Te trzy trzysta ich zdenerwowało.
Trzy, trzysta
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć.
Nie, nie będzie problemu.
Eee, eee.
Zrobię
Nie okoni. Myślę, żeby do nas częściej, to dziesięć minut.
dwa dwieście piętnaście.
Ściągnijmy tę siatkę.
Iść to.
Co ojciec, przegrałeś, jak zwykle.
Dobrze, że chociaż siatkę mam ciężką.
No niestety, myśmy tutaj mieli sandaczowe łowisko.
Trzymasz. Dupa. Nie sandacz.
Karpie żeście mieli na kije, więc pan.
Karp. No właśnie.
Sandacze tak podobno, to jeszcze tłumaczcie, że karpie mieliście. Ale to ja przedtarłem. Kurde.
Gruby.
Częstochowie zrobili.
Po rybach do trzech.
dwa sześćset powinno być.
dwa dziewięć.
Trzy.
Wyłapałaś coś?
Trzy.
Wyłapałeś.
trzy trzysta zero pięć.
Mogę tak wyjść?
Tak, wyciulać proszę.
Nie no, tam jeszcze auto.
No, glinę, glinę brał już żarcie.
Ale czwarta?
Pierwsza, pierwsza.
Ja mówię, to albo to sobie weźmiemy.
Z który jest lepszy, bat czy golonka?
I poszedł, proszę o chwilę uwagi. Chciałem Wam podziękować serdecznie za udział w dzisiejszych zawodach. Mam nadzieję, że zdążymy zwinąć fajtan przed deszczem, więc szybko kończymy ceremonię wręczenia nagród. Panie sędzio, proszę o wyniki.
Dzisiejsze zawody z wynikiem cztery tysiące siedemset pięć wygrał Szlachta Paweł.
Możesz wymienić na wiaderko.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Za to też dziękuję.
Trzymaj się, bo cię Paweł.
Drugie miejsce z wynikiem czterysta pięćdziesiąt pięć Derlaga Jakub.
Brawo. Ja temu gościowi wróżę Mistrzostwo Świata indywidualne. Niedługo.
A nie,
nie, nie, nie.
Paweł, tańczą do ciebie. Trzecie miejsce z wynikiem cztery tysiące osiemdziesiąt Klem Artur.
Drugie koledzy proszę sobie wybrać.
Trzecie miejsce z wynikiem trzy tysiące trzysta pięć Bożena Larisz.
Pozwoli pani, że pocałuję.
Co bierzesz?
Piąte miejsce z wynikiem cztery tysiące siedemdziesiąt Niewel Łukasz.
Cały świat na ciebie czeka, chłopie.
Przepraszam, akumulator padł, musiałem czekać na ratunek.
To trzeba pokrzyczeć, żeby wyprzyknąć.
Torba na mokre siatki. Śmierdzące.
Na śmierdzące siatki.
Szóste miejsce Kuba Dwacik z wynikiem trzy trzysta dwadzieścia pięć. Łukasz.
Pomału, pomału, nie śpiesz się. Gratuluję.
Kuba Dwacik.
Co ci tam pasuje?
Dobra, ale to
Co podjechał tam?
Nie, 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 bo to robimy, za, zadymę robimy, poprosimy. Robimy, poprosimy i na nie.
Siódme miejsce Jawlusz Robert, trzy tysiące sto pięć.
Nagrody niosę.
Co to jeszcze do wybrania jest?
Tak jest.
Kasety do losowania.
Gratuluję.
Ósme miejsce Dobrowolski Piotr, dwa tysiące czterysta dwadzieścia. Dziewiąte miejsce Wałner Adam, trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt pięć.
Weź parasol, bo będzie padać za chwilę.
Dziesiąte miejsce Moryl Andrzej, dwa tysiące sześćset pięć.
Ja bym tak prosił, kochani, żebyśmy się troszeczkę tak...
To się udało wszystko zrobić. Co było główną przyczyną tego, że ta jedynka dzisiaj jest?
Podstawa tutaj to są ukleje i trzeba się dobrze do nich przygotować. Przed zawodami niby mówili, że tydzień temu ukleje nie brały, w tym tygodniu się to troszeczkę zmieniło. Także troszeczkę tej uklei było, ale nie całe zawody dało się ją łowić i była strasznie, e, strasznie odskakiwała. pięć minut się złowiło dziesięć uklei, a potem przez dziesięć minut żadnej. Także kluczem do sukcesu dzisiaj też było łowienie na tyczkę. Mnie się udało y, ryb kilka, kilkanaście złowić z tyczki, także jestem z tego bardzo zadowolony. Do tego y, solidna liczba uklei, także wszystko, że tak powiem, zagrało tak jak powinno.
Jakie zestawy dzisiaj grały kluczową rolę?
Mnie najlepiej łowiło się na bombkę. Mimo że się trafiało troszeczkę leszczyków, nie chciały one jakoś bardzo na stopa brać, na listek i bardzo przy dnie, tylko gdzieś tam pływały troszeczkę w toni. Więc tak jak mówiłem, bombka, Gramatura trzy pięć gram w zależności od uciągu. Uciąg dzisiaj był zmienny, mimo że woda mniej więcej stała, no ale jak to na rzece, raz troszeczkę wolniej, raz mocniej płynie. Także jak płynęło mocniej, to pięć gram, jak troszeczkę zwalniało, to ta bombka trzy gramy.
Jakie znaczenie miała dzisiaj zanęta, klina, podanie tego?
Jak na każdych zawodach bardzo duże. Ryby są świeżo po tarle, także trzeba z liczbą, z ilością towaru bardzo uważać. Nie można przesadzić, ale też nie może być tego za mało, no bo jednak te większe rybki coś tam, coś tam muszą jeść tym, w tym stanowisku.
Coś tam muszą jeść.
Tak.
Także gratuluję. Jedynki i życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie Pawle.
Dziękuję panu trenerowi. <laughs>